Dzień dobry, szanowni widzowie. Jestem u Krzyśka, bo zadzwonił do...
Dzień dobry, panie Rafale.
Dzień dobry, panie Krzysztofie.
I u, u Wojtka.
I Wojtku, Wojtku, dzień dobry.
I u Wojtka, cholera jasna.
Pozdrawiam Wojtka. Tak jest, i u Wojtka
I ja
Dzień dobry, panie Wojtku.
jest.
serdecznie przepraszam. Daj mi coś powiedzieć. Ja chcę powiedzieć, że po prostu bardzo y, lubię, że po prostu oglądacie mnie i po prostu paluchy do góry da, dajecie, jak to się mówi, i po prostu y, po prostu szanujcie wspaniałych ludzi.
Mhm.
A dzisiaj było po prostu koszenie trawy, trzeba po prostu ogarniać to powolutku, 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 bo wiosna jest radosna, jak to się mówi.
Mhm.
I Krzysztof niech teraz powie.
Tak. I, I bardzo ciekawe filmy, Wojtku, coś nowego, że coś robicie. Fajna, fajna treść. Mi się podobały te filmy.
Tak? O, bardzo dziękuję, że mogłeś się
No. No, bo to...
Eee, zadaj, Rafale, pytanie dla mnie.
wypowiedzieć.
Dobra, to Krzysztofie. A, bo...
Wojciech, mnie nie przeszkadzaj teraz.
Dobra, teraz nie.
Nie, Wojtek nie przeszkadza.
Nie, ja nie chcę, jak ja się wypowiadam, to ja nie chcę, żeby on... Wiesz.
Ach. Yy, zadzwonił do mnie Jacek z kanału Mleczny Człowiek i powiedział, że Krzysiek ma pretensje, bo
Tak?